To, co dziś robicie, jest rynsztokiem przeniesionym z komuny.
Jarosław Sachajko krytykuje wykorzystanie danych medycznych Cenckiewicza w debacie politycznej.
Panie Marszałku, nieobecny panie premierze. Wykorzystywanie do walki politycznej szczegółów zdrowotnych profesora Cenckiewicza jest moralnym dnem i polityczną ohydą. To jest grzebanie w osobistych sprawach człowieka po to, by go politycznie wyeliminować. To, co dziś robicie, jest rynsztokiem przeniesionym z komuny, wykorzystywania intymnych informacji, by zastraszać i niszczyć politycznie. Wy robiliście to już za pierwszej swojej kadencji akcją Widelec wobec kibiców. Wtedy było upokorzenie pałką i butem, dziś wyciekiem i insynuacją. To jest obrzydliwe i tchórzliwe. Gdy nie potraficie wygrać na argumenty, sięgacie po zdrowie i kartoteki. Składam wniosek formalny o przerwę, aby pan premier przyszedł i powiedział Polakom, co dalej. Będzie ujawniał ich nagrania z sypialni i konfesjonałów? Dziękuję.
Daj znać w komentarzu, co sądzisz o tej sprawie.